To jest klatka chomików, które będą na tym kanale. Jest tu parę zabaw, kółko, rurka, żeby sobie wchodziły, domek. Zaraz przedstawimy Wam chomiki. Oto jest Remek. Remek jest trochę niesforny i lubi biegać w kółeczku. Wkurza trochę w nocy, bo no, biega w kółku i to strasznie słychać i dlatego zdejmuję mu na noc. Teraz następny chomiczek. A oto jest Maciek. Są bardzo podobne, tylko rozróżniamy je po ogonku i po zachowaniu. Maciek lubi dużo jeść i budować. No, czyli bierze się tu. Ten wyrównał sobie wszystko w domku. Tam porobił parę rzeczy. O, tutaj jest Remek sobie chodzi. Maciek lubi bardzo dużo spać. I jeść, i jak mówiłem, budować. Jest bardziej grzeczny od Remka, no ale też no psoci trochę.
Gdzie Remek?
No i weszedł sobie do domku. No tutaj Remek w klatce siedzi, znaczy w rurce. Dostają jedzenie takie ziarenka. O, pokaż. Ziarenka i karmeka dla chomików. Są ziarna, kukurydza i jakieś takie zmielone. <clears throat> O, właśnie zobaczcie, wchodzi do Remka. No i się tam bawią. Fajnie się bawią. <laughs> Jeśli chcielibyście im pomóc, zafundować, nie wiem, karmę czy coś, bo bardzo potrzebne im jest, żeby sobie ząbki piłowały, ale nie ma pieniędzy na to. Trochę. O, tutaj sobie weszedł. A drugi jest. Fajne chomiczki. A więc to chyba by był koniec. Oj, już wychodzi. Dobra, czekajcie na następny odcineczek.